Może zacznijmy od tego, że ten rok w ogóle dla mnie jest wyjątkowy. To jest rok, w którym odczuwam bardzo wyraźnie, że Bóg o mnie walczy, że się o mnie troszczy, że ratuje mi życie, tak w wymiarze duchowym, jak i fizycznym. Że ta relacja jest osobowa, jest faktyczna i prawdziwa. Że to nie jest Bóg, którego mam na obrazku, czy w jakimś wyobrażeniu, czy tylko w piśmie, czy tylko w kościele. I do tego, do wydarzenia jakby, w którym poczułem osobowo tego Boga, tak bardzo osobowo, chciałbym nawiązać, bo wierzę, że to Jezus uratował mi życie w wypadku samochodowym, w którym brałem udział na początku tego roku, w kwietniu. Wracałem z mamą autostradą z Torunia do Gdańska po kanonizacji papieża samochodem. Mieliśmy problemy z silnikiem i modliłem się gorąco o to, żeby bezpiecznie dojechać do domu. Powiedziałem, poprosiłem Jezusa, żeby usiadł za mnie za kółko, bo nie do końca byłem pewny, czy damy radę dojechać. Powiedziałem, że oddaję Mu życie mojej mamy w Jego ręce i niech nas bezpiecznie doprowadzi do domu. Chwilę po tej modlitwie uderzył w nas samochód. Facet jechał sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, miał ponad dwa promile we krwi. Obróciło nas o dwieście siedemdziesiąt stopni, wbiliśmy się w barierkę. W zasadzie samochód był rozłożony, pękła oś, zmasakrowany tył. Kiedy na zdarzenie po godzinie przyjechała policja, mówiła, że myśleli, żeby nas skrobać z asfaltu, ale prawda jest taka, że w momencie, kiedy uderzył w nas samochód, puściłem kierownicę, zdążyłem tylko krzyknąć Jezu. I nic nam się nie stało. Nic nam się nie stało. Włos nam z głowy nie spadł. Nie byliśmy nawet zadraśnięci. Ani jednego siniaka. Samochód do luftu. A my z mamą po prostu wysiedliśmy. I jak nie wierzyć w Boga, który troszczy się na tyle o człowieka, że może sam za ciebie poprowadzić auto. To jest przyjaciel, który ratuje życie w każdym wymiarze. Chwała Panu.